Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie rozpoczynamy trzeci sezon Ligi Wilków.
Tak, witamy was bardzo serdecznie.
Ze mną na kanale Bzik, kolega Bzikers.
Szalony Bzikers i Włochaty Spichris. Pamiętaj, Spichu, pamiętaj. Tak to ma być.
<laughs> Pamiętam, pamiętam, dobrze, dobrze.
Tak, że teraz wam pokomentujemy troszkę. Ja gościnnie tylko tutaj, prawda, jeden meczyk, bo niestety praca. Ale tutaj wpadnie za mnie w zastępstwie kolega Mumin z batalionu GTX później.
Tak, i zacznie się marudzenie i narzekanie na pogodę.
Tak, no, dokładnie.
A w tej chwili drużyny już tutaj czekają na wystartowanie, za sekundę dosłownie i ruszają. Ciekawe, jak to będzie wyglądać.
Jak szaleni.
Troszkę więcej pojazdów tym razem, inny poziom. Wcześniej mieliśmy piątki i tylko 7 pojazdów, w tej chwili szóstki i 10.
Tak, dokładnie. Tutaj przeważają leopardy, tak widzimy.
Ale widzę bardzo, bardzo, bardzo ciekawe podejście tutaj ze strony SFEU. Mają jedną artylerię. No ciekawe. W sumie mapa pozwala na życie artylerii. Jest dosyć taka prosta, bez górek, bez jakichś zakamarków.
Tutaj tak. Wiesz co, wydaje mi się, że to chodzi o rozbicie takich kamp właśnie w tych rejonach, jak było ostatnio. O, właśnie tam, gdzie teraz poszedł świetlik. Widzisz? Tam właśnie jak się ustawi jakieś pojazdy tutaj w tej nietce, co jest na linii C0, to żeby chyba ta arta mogła ich rozbić tutaj. Bo tutaj zazwyczaj się ustawiają. Ale tu jest właśnie inna taktyka się właśnie stała. FMA jest na linii górki, wjeżdża tutaj swoimi leopardami w miasto bezpośrednio. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Zastanawiam się, czemu tutaj SFEU, znaczy SFEU, przepraszam, nie, w FMA1 wzięła 3 VBL.
Sfeu.
To są dosyć leciutkie pojazdy, one są szybkie, zwinne, ale kurde, nie wiem, czy tak sobie potem na przykład jak zostanie im do ubicia taki Leoś, czy one sobie tak spokojnie z tym poradzą.
Z Leopardem właśnie nie, bo Leopard jednak jest dobrze opancerzony, one mają problemy z przebijaniem się, wiesz. Znaczy z tyłu to wiadomo, jak już całkiem wjadą na tył, to bez problemu, tylko że Leopard jest naprawdę zwinny, nie? Obróci się i tak dalej.
Pierwsza wymiana ognia, artyleria tutaj też strzela, o, świetlik poleciał.
O, no właśnie to mówiłem, co tak myślałem, że ta artyleria będzie po to, żeby tutaj właśnie gnębić te pojazdy, co będą stały.
Dokładnie, praktycznie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę, że jest tylko jedna artyleria, to ona sobie może bezkarnie walić tutaj, gdzie popadnie.
Tak, dokładnie.
Póki amunicja się oczywiście nie skończy. Tutaj widzę, strzela tylko do tych małych podglądaczy. Nie wiem, czy ona jest w stanie im tutaj tak naprawdę coś mocniej zrobić. Ja bym się na jej miejscu skupił raczej na czymś twardym.
Znaczy wiesz co? Ale nie wiem właśnie, czy ona za chwilę nie zacznie strzelać. Coś mi przeskakuje, moment. Na tych leopardów na górce, bo ona tu jak się dobrze ustawi, to będzie miała bicie do nich.
Tak, zobacz, jak one tu ładują. Oj, kurde, one tu cztery aż stoją właśnie, dokładnie.
O, już ich świeci.
Zaraz będę ich tu łoić, zmuszając do tego do odwrotu.
Zaraz tu będzie ostrzał.
O, już zaczęła strzelać.
I już pierwsze, o tak, dokładnie.
Jest pierwsze gongi.
Tak, to jest magazynek, więc ona tutaj troszeczkę może zadziałać. Bach, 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 bardzo ładne trafionka.
Już ich tu... Tak, no ale najgorsze jest to, że...
Tak, i trzy pojazdy już traciły sporo życia, no i w tym momencie oni będą musieli coś zrobić i to bardzo szybko.
Mhm. Wiesz, tam jeszcze życie to tam małe pikuś, ale wyobraź sobie te moduły rozwalone.
Tak, dokładnie. Uszkodzone moduły, ranna załoga, to wszystko bardzo mocno obniża tutaj.
Wartość bojową pojazdów.
Tak, zdolność bojową, dokładnie, dokładnie.
Także ta artyleria nie jest głupim pomysłem.
Tam widzę VBL chciały troszeczkę podjechać, ale tam jest wstrzymany przez tego jednego VBL-a i dwa VFM-y.
Tak, no bardziej przez te VFM-y.
One są dużo twardsze. Tak, tam VBL też mocno ostrzelane. Oj, to nieciekawie zaczyna wyglądać tutaj dla drużyny.
No, naprawdę. Te leopardy na tej górce to powiem szczerze, mają tak delikatnie mówiąc przesrane. Z tą artylerią. Ona się za chwilę załaduje z powrotem.
Tak. Jeżeli gdzieś tam coś nie wyświeci tej artylerii, nie będzie można jej unieszkodliwić, to one naprawdę będą miały tutaj z nią ciężko. Bardzo ciężko.
Tak.
Zobacz, tam cała reszta sobie spokojnie stoi na dole, nieruszona.
Czeka.
Tak, dokładnie. A oni w tym czasie się tutaj wykrwawiają.
A tutaj jest...
VBL też mocno postrzeliwywane. Zobacz.
O, już arta strzela z powrotem chyba. Tak mi się... Nie, to nie arta.
Drużyna z SFEU nie poniosła na chwilę obecną żadnych, w ogóle żadnych strat.
Strat. Te leopardy to jest błąd na tej górce, bo po prostu z FMA, bo one jak będą zjeżdżać, to pokażą dolne płyty, a te leopardy na dole tylko na to czekają. One są ustawione tak, że do gry na wieżę ci się troszeczkę za daleko wychylą i za chwilę się zacznie.
Tak. Gangster na akacji zmienia pozycję. Pewnie będzie szukał dogodniejszego miejsca do ostrzału tutaj.
Tak. Ale tutaj też się robi groźnie, patrz, leopardy wjechały w miasto. Czy w port.
Tak, idę tam właśnie szybciutko zerknę, co się dzieje. Tutaj trzy podjechały, tam tylko jest jeden z VFM. Z FEU. On ucieka oczywiście, bo z trzema leopardami sobie nie poradzi.
Ojej, ten VBL to tam popełnił błąd.
Ja myślę, że z tego powodu też akacja się przesunęła.
Aha, bo te VBL tutaj zginęły wszystkie, dobra. Także tu jest, no.
Tak, one już tam padły, one już tam padły. Mówiłem, że one tam.
Mhm. To pojechał po prostu dokończyć ostatniego niedobitka, widzę. Akacja się ustawiła z powrotem na górkę. No, centralnie na górkę jest ustawiona. Także te leopardy tu mają naprawdę z nią, no... Katastrofa.
Tak, to tutaj zaraz reszta pewnie tutaj tam wyjedzie. Mają jeszcze 5 minut, bardzo dużo czasu. Tutaj widzę, te leopardy chyba chcą podjechać od tyłu, ale to one same trzy niewiele tutaj raczej zdziałają.
Ale czekaj, no chcą, co? Tak.
No zobaczymy, zobaczymy, jak to się rozstrzygnie ostatecznie.
O, padł następny. Kto to padł? Xadamus.
Leoś. Tak.
No, ale akacja go dokończyła, no tak to jest.
Tutaj o pitu, pitu.
<laughs> Pitu, pitu.
<laughs> Wyjechał ostro. <laughs> Tam już z tyłu jedzie jeden VBL.
Tu leopardy się obracają.
Przypuszczam, że zaraz tutaj, tak. Tutaj leopardy czekają na te, które wyjechałyby po akację.
Arta dalej strzela.
Akacja bezczelnie dalej sobie ostrzeliwuje, dokładnie, pocisk za pociskiem.
VFM na tyle, to już jest po prostu, to już jest końcówka tej bitwy. Tak mi się przynajmniej wydaje w tym momencie.
Tak. Ta akacja wygrała po prostu to starcie.
To, Tak, Akacja to wygrała, dokładnie.
Wiesz, ona była... O, czekaj, bo teraz akacja będzie miała problem? Nie, schowała się.
Tak, tutaj prawdopodobnie ten ją zobaczy zaraz Amerson, ale on, <laughs> no co będzie mógł zrobić, jak ona swoje zadanie już wykonała w tym momencie.
Tak, dokładnie.
To, co miała zrobić, to zrobiła.
I tutaj strzela do Leoparda, który stoi do niej tyłem.
Tak, oni tu pięknie dokończają, dokładnie, bach, bach, bach. Został już tutaj tylko jeden Leopard.
Także powiem ci tutaj pomysł...
Na górce jeden, który próbuje uciec, tyłem jest do goniącego go VF, MA i drugiego Leoparda. No to jest tylko kwestia czasu. No to jest niestety przegrana bitwa i to w pięknym, można powiedzieć, stylu wygrana tutaj przez SFEU.
To sromotnie. Sfeu.
10-1, za chwilę będzie 10-0. No ten tutaj dokładnie Leopard już niewiele mógł zdziałać.
O i koniec. Powiem ci bardzo pomysłowe.
Tutaj wydaje mi się, że koledzy tutaj, przeciwnicy tutaj popełnili niewybaczalny błąd, nie reagując na to, że przeciwnik wziął tutaj tą artylerię.
Artylerię.
Tak. Myślę, że tutaj właśnie nieprzemyślane, niedopracowane, ale z drugiej strony ci powiem, że jak oglądałem tutaj ćwiczenia różnych batalionów mojego, tutaj GTX-ów, czy tam słyszałem, jak tam Toksiki, czy na przykład inne ćwiczyli, to tutaj na tą planszę rzadko kiedy była brana artyleria do tych ćwiczeń, chociaż właśnie nie wiem czemu.
Znaczy wiesz co, ja też nie, bo myśmy na przykład pamiętasz te ostatnie rozgrywki? To co na początku teraz tego meczu mówiłem, że właśnie ona będzie służyła do rozbicia jakiejś takiej kampy. No to tylko się pomyliłem, bo to tutaj służyła do rozbicia, prawda, tych leopardów na górce. Bez praktycznie strat własnych, nie?
Tak.
Ale równie dobrze.
One tam za długo stały. W momencie, w którym ta artyleria się pojawiła, powinny stamtąd uciekać. Ewentualnie wydaje mi się, że tutaj dowódca z FMA1 powinien zareagować na przeciwnika, jeżeli on wybrał artylerię, też przynajmniej jedną sobie wziąć.
Tak, dokładnie. No, żeby była jakaś kontra.
To jest za bardzo otwarta mapa, żeby tutaj sobie pozwolić na to, żeby artyleria cię bezkarnie ostrzeliwywała.
Tak, no to tutaj masz rację, no i wiadomo o co chodzi. W dodatku, że zadaje damage, to jeszcze uszkodzenia załogi, modułów, wiesz, każdy zestaw naprawczy, żeby działo celowało, a tu jeszcze jeden pocisk i mamy od nowa to samo.
Tak. To nie jest, że na DC, tylko po prostu nie są doczytani jeszcze.
A jeszcze nie weszli, no dokładnie.
<laughs> Także spokojnie, doczytało ich, są już wszyscy.
Są już w drużynie.
No i zobaczymy teraz, jak tutaj to pojadą. No, wydaje mi się, że znowu będzie im tutaj ciężko to wygrać bez tej kontrującej artylerii.
No tak, na pewno, no bo Arta będzie tutaj bezkarnie se strzelać po prostu, oni gdzieś muszą się zatrzymać, nie?
Tak, dokładnie.
A ona sobie w tym momencie w każde miejsce może spokojnie podjechać, stanąć nawet na środku mapy zupełnie nieschowana i po prostu sobie strzelać.
Na bezczela, jak to mówią.
Na bezczela, dokładnie. VBL widzę, lecą na port. One będą chciały chyba, wiesz, przekraść się do arty. Tak trochę na hamcora, jak to się mówi.
Ciężko, ciężko tak naprawdę powiedzieć. Być może, że faktycznie wyczekają do samego końca, jak tam się przeciwnik rozstawi i spróbują czmychnąć w stronę tutaj akacji i ewentualnie zajechać przeciwnika od tyłu.
Artylerii.
O, tutaj się zawiesił delikatnie kolega ze SFEU, właśnie doktor Zło <laughs> na VBL-u, którego śledzę. No tam mocno, mocno wyciął, żeby tutaj podświetlać, co się tam dzieje.
Ty, ja to w ogóle mam DCK chyba. Bo mi się wszystkie czołgi zatrzymały w miejscu. O, dobra, ruszyło.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Dobra, widzę. Teraz już widzę, widzę. <laughs> Działa.
<laughs> Czyli tylko delikatny lag, jak to mówią, tak?
No, to powiedzmy, że to był delikatny.
Ale tym VBL-em rzuca na wszystkie strony, to jest naprawdę ciężka maszyna do opanowania.
Mhm.
Tutaj po prostu szacuneczek dla ludzi, którzy na tym jeżdżą.
Oj, to trzeba umieć. I trzeba mieć święte nerwy.
No to naprawdę łatwego zadania nie mają.
Nie, nie, nie.
Tak, tak.
No i...
Ale zobacz, tutaj, nie wiem, czy to widzisz, ale tutaj akacji został bronić jeden VFM.
Tak, ale widzisz, i właśnie te VBL jadą po tą akację.
Tak, dlatego mówię, że widzisz, co się dzieje. Jeden tutaj został, żeby ją bronić.
No, no.
Tylko że jeżeli pojadą dwa naraz, to on nie da rady.
Nie da rady.
No, spudłował, spudłował, tylko no, ten VBL moim zdaniem niepotrzebnie się tu zatrzymał.
Oj, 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 nie, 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 nie tak.
Trzeba było jechać, trzeba było jechać. Tak, dokładnie, to jest moim zdaniem, to w tym momencie jest błąd, tak, o tak, tak.
Dobra, no i teraz jest po grze. To już jest ten.
I niepotrzebnie walczył, niepotrzebnie walczył.
Nie da rady.
Trzeba było jechać i ciąć akację.
Tak.
Drugi pojechał i może mu się to udać. Zaraz zobaczymy, czy mu się amunicja nie skończy przypadkiem. Akacja wieje, ale czy zdąży? Czy VFM tutaj dojedzie i dobije?
Zdążył, zdążył.
Nie, nie zdążył. Znaczy chodzi mi VBL zdążył akację, VFM nie zdążył ubić tego VBL.
No, dokładnie. VBL-a. Także jak mówiłem na początku, widzisz?
No ale w tym momencie też tracą dwa VBL, tak?
Tak, dokładnie.
Ale tutaj się na czacie pytają, ile jest obsuwy. Jest 5 minut różnicy między tym, co my tutaj widzimy, a tym, co widzicie wy.
5 minut.
Pozdrawiamy oczywiście jeszcze raz wszystkich na streamie. Mam nadzieję, że się wam podobają tutaj rozgryweczki.
Tak, dokładnie. Ale widzisz, dobrze to na początku. No mów, mów.
No ale tutaj, mimo tego, że ubito tą akację, no to nadal tutaj SFEU ma delikatną przewagę w ilości pojazdów i ciężkich czołgów.
No bo oni źle to... No bo... Tak. No bo wiesz, o co chodzi? Oni źle tymi leopardami grają. Oni po prostu pokazują dolne płyty, bo oni chcą na chama przejechać tą górkę, nie? No popatrz się, co się dzieje. Teraz się zaczęli wycofywać.
No i właśnie już tam patrzę.
Tak, Leoś jednak tutaj przód, jeżeli podniesie do góry, to zaczyna być widać tą płytę dolną i robi się nieciekawie.
Miękki.
No zaraz zobaczymy, jak tutaj się to rozegra. No teoretycznie mają jeszcze szansę, 9-8.
Znaczy wiesz co, dobrze, że im się udało tą akację zniszczyć, bo ona by tu ich po prostu...
Mają więcej Leosiów, ale z drugiej strony przeciwnik może z dużo większej odległości ich ostrzeliwywać.
Mają. No właśnie. I oni są tak trochę w jednym miejscu, a przeciwnik jest z każdej strony. I nie wiem, czy mi dobrze bo minimapa też mi się troszeczkę zawiesiła. Ale ten VFM ma właśnie też z boku ich ma. Właśnie dojechał, nie?
Tak. A jeszcze właśnie tam daleko z tyłu.
Także oni są troszeczkę z trzech stron brani, jak to się mówi. Są w trójkącie.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak. I dokładnie mały trójkącik się zrobił. Tutaj już niektóre z tych pojazdów dosłownie na draśnięcie.
No i już następny, no.
Już pierwszy został zniszczony.
O, następny.
I kolejne, kolejne niestety padają. No tutaj dobrze wykombinowali, żeby pojechać pod tą artylerię, ale delikatny błąd popełnili, że ten pierwszy VBL po prostu nie pojechał na akację, zaczął z tym VFM-em walczyć.
Tak, no on nie powinien w ogóle walczyć z VFM-em.
Niepotrzebnie. On nie, VFM-a VBL-em z przodu jest praktycznie nie do przebicia. To trzeba się naprawdę gdzieś z boku strzelić lub od tyłu. Gdyby były dwa naraz, to może jeszcze by miały szansę, ale to też cenny czas straciły trochę delikatnie.
Znaczy wiesz, one powinny jechać razem i po prostu minąć tego VFM-a i zabić tą akację i uciec.
Tak. Zabić akacji i pojechać dalej.
No.
Tak, też tak mi się wydaje.
A nie walczyć z VFM-em.
No, tymczasem to tutaj już te pojazdy sfeu pojechały dalej, spychając tutaj przeciwnika w jedno miejsce. Dalej są ostrzeliwywany z trzech stron, zostały się tylko dwa pojazdy.
Tak, to już jest końcóweczka.
Tak, dokładnie. Tutaj od tyłu są ostrzeliwywane, od boku, także no niestety, niestety nie udało się tym razem.
No i skończyłem, niestety, niestety. Wiesz co, ja najbardziej żałuję, że nie będę mógł tego rozgrywek dzisiaj oglądać, bo to mogą być naprawdę ciekawe walki tutaj. Wiesz, wykorzystanie art i tak dalej, i tak dalej, nie?
O, ja myślę, że na pewno będzie. No tak jak mówię, no troszeczkę wyższy poziom, więcej pojazdów.
Tak, dokładnie.
Mimo że wydaje się, że mapa ta sama, to jednak można zastosować inne taktyki. Dzięki, dzięki za wszystkie followy, doceniamy jak najbardziej.
Dokładnie. Również przywitajcie bardzo ładnie naszą nową koleżankę i topkę, która w tym momencie też u siebie streamuje te rozgrywki. I tak, odpowiem na wasze pytanie, tak, to jest kobieta. <laughs>
<laughs> Tak, to potwierdzone informacje, można sobie wejść na Doni na streamie i zobaczyć. Znaczy posłuchać raczej.
Zobaczyć.
Posłuchać, posłuchać, przede wszystkim posłuchać.
No i bardzo ładnie ci powiem, to zrobili. Tutaj podobało mi się to.